Dzień dobry. Dziś miał być materiał o Golden State Warriors, ale wydarzyło się coś, czym trzeba zająć się przede wszystkim. Mianowicie kolejny skandal, kolejna afera, kolejna głupota Ja Moranta. Gwiazda Memphis Grizzlies, gwiazda całej ligi N B A, zawodnik, którego koszulki genialnie się sprzedają, który jest franchise playerem ekipy z miasta Elvisa, znowu dał się poznać jako nierozsądny, głupi, yy, kompletnie nie mający pojęcia, jak wielką szkodę robi sobie, ale i jak wielką szkodę może wyrządzić społeczeństwu. Yy, człowiek, który notabene już kolejny raz yy, zachowuje się w ten sposób. Przypomnijmy, Ja Morant w marcu yy, dał się poznać jako gangsta. Gangsta oczywiście w nawias biorąc, ze względu na to, że jak wszyscy wiemy, no Ja Morant nie miał tak zwanego tough life, nie musiał walczyć o swoje, ale klimaty gangsterskie, klimaty bycia ziomem z okolicy, którego wszyscy się boją, bardzo mu to wszystko pasuje. Niestety prawda jest taka, że jest to imidż robiony na siłę. Prawda jest taka, że Ja Morant przez to, co robi, daje tragiczny przykład młodszym, o czym też za chwilę, ale po poprzednich skandalicznych zachowaniach, paradowaniu z bronią, Ja Morant przeprosił, został na chwilę zawieszony, mówiło się, że już nie zagra w całym sezonie, no ale wrócił i być może to był błąd. Natomiast wydawało się, że okej, dostał nauczkę, dostał po łapach i będzie zachowywać się lepiej. Ale niestety po raz kolejny okazuje się, że nie wypleni się pewnego, pewnego zachowania od tak po prostu. I Ja Morant po raz kolejny na social mediach, tym razem swojego jakiegoś ziomala, paradował z bronią w ręku. Siedzieli w aucie, nagrywali jakiegoś live'a i Ja Morant po raz kolejny postanowił pokazać, jaki to on nie jest twardziel z ośki. Możecie sobie dodać tutaj różny osiedlowy slang, natomiast już tak całkowicie poważnie.
Ja Morant jest genialnie zarabiającym, genialnie grającym sportowcem, który bardzo często jest na ustach tysięcy fanów, setek tysięcy fanów. To dla niego wielu kibiców przyjeżdża do Memphis, by obejrzeć go w akcji. Jest człowiekiem, który hipnotyzuje swoją grą. Natomiast jesteśmy w momencie w Stanach Zjednoczonych takim, a nie innym, gdzie po raz kolejny trwa ogromna debata, co zrobić z powszechnym dostępem do broni, to po pierwsze. Po drugie, jak sprawdzałem, i tutaj dane są ze strony A B C News, na początku maja ilość ofiar po strzelaninach w Stanach Zjednoczonych w samym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wynosiła prawie czternaście tysięcy. To jest tragiczne, co tam się dzieje. To jest niewyobrażalne, jak w wielkim strachu żyje społeczeństwo i jak niebezpiecznie w tym społeczeństwie się żyje. I nie mówimy tutaj o porachunkach gangów, o napaściach i tak dalej. Nie, my mówimy o tym, że jedna młoda osoba może wejść do szkoły z bronią palną i zabić od kilku do kilkunastu rówieśników, nau-, potem nauczy też nauczycieli, pracowników szkoły. To jest przerażające. Ja zawsze twierdziłem, że sportowcy nie mają mieć za zadanie bycia przykładem, bo zrzucanie na ich barki bycia przykładem nie jest odpowiednie. Bycie przykładem powinno wychodzić przede wszystkim od naszych najbliższych, od rodziców, dziadków, e, wujków, cioć, starszego rodzeństwa. To od nich przede wszystkim powinniśmy się uczyć tego, co dobre. Natomiast jeśli jesteś gwiazdą sportu o tak wielkich zasięgach, o niewyobrażalnych dla większości zwykłych ludzi zasięgach, jeśli masz pieniądze, jeśli masz możliwość zrobienia czegoś dobrego, no to tutaj tak naprawdę powinno się zastanowić, dlaczego zamiast Ja Morant po yy, głupiej akcji z marca nie stwierdził, dobra, to teraz zachowam się inaczej. Nie było w jego zachowaniu nic, co wskazywałoby, że on tej, tej decyzji żałował. On sobie wrócił, on dalej grał, robił to, co kocha najbardziej. I znowu dziś, a nagrywam to w, niedzie- w majową niedzielę, no to minęło ile? Dwa miesiące. Znowu mamy to samo. Oczywiście Grizzlies mają już po sezonie, Ja Morant może odpoczywać, no ale jeśli robi się coś takiego, no to pokazuje się, że raz, albo jest się bardzo głupim i nie ma się pojęcia o tym, jak wygląda rzeczywistość. Dwa, jest jakiś problem mentalny z Ja Morantem. Ja Morant twierdził, że będzie pracować nad tym, żeby całą tę presję, która jest wokół niego jako zawodnika, rozładowywać w inny sposób, bo taka była linia obrony, że on zdaje sobie sprawę, no ale on ma bardzo dużą presję na sobie i w jakiś sposób chce ją rozładować. Ja już tego nie kupuję. Nie kupuję tego, że zawodnik, który ma off-season, ma wakacje, może odpoczywać, usilnie próbuje pokazać się z takiej strony, z której kompletnie nie powinien. Kolejną sprawą jest to, że w historii zarówno N B A, jak i ogólnie innych dyscyplin sportowych tego, sytu-, sytu-, tego, przepraszam, typu sytuacje już miały miejsca i to się nigdy nie kończyło dobrze. Ktoś może powiedzieć, a Ja jest młody, musi dojrzeć i tak dalej. Okej, tak, to jest bardzo młody, bodajże dwudziestoczteroletni dopiero yy, człowiek i też yy, tutaj dodatkowo no, Memphis Grizzlies też są bardzo młodą drużyną, bo najstarszym graczem yy, w minionym sezonie regularnym był Steve Adams, mający dopiero trzydziestkę na karku. Więc okej, tutaj rzeczywiście ten skład jest bardzo młody i być może to, że Ja Morant nie ma wśród kolegów z drużyny nikogo, kto byłby dla niego mentorem, kto mógłby też być może nim trochę potrząsnąć w szatni i powiedzieć: stary, ogarnij się, to idzie w złą stronę. A idzie to w złą stronę, bo Ja Morant zbytnio spoufala się ze swoimi kumplami. Kumplami, którzy nie dbają o to, czy Ja Morant będzie miał karę. Nie dbają o to, czy Ja Morant za chwilę zostanie zawieszony. Słuchajcie, o tym opowiadało wielu, wielu zawodników wszelakich dyscyplin, że w momencie, w którym osiąga się sukces, w momencie, w którym pojawiają się niewyobrażalne pieniądze, bo naprawdę te pieniądze, które zarabia się w N B A, są dla zwykłych śmiertelników niewyobrażalne i niedostępne. Pojawia się wokół gwiazdy wielu dziwnych osobników, tak to nazwijmy. Ludzi, którzy chcą gdzieś ocieplić się w tym blasku gwiazdy, ale chcą też wykorzystać to dla własnych celów typowo materialnych, po to, by pokazywać, hej, ja jestem twoim kumplem, ja tu zawsze przy tobie jestem, ty jesteś taki super, jesteś taki ekstra, jesteś takim twardzielem, takim gangsta. No i potem ten gwiazdor, który w to ślepo wierzy, myśli sobie, nie no, jak ja mam takie wsparcie fajne od kumpli, to ja muszę im się odwdzięczyć. Pyk, Rolex, pyk, Rolls Royce, pyk to, pyk tamto. I potem nagle się bardzo często okazuje, że przez to, że to środowisko, to toksyczne, zakłamane środowisko wokół zawodnika powoduje, że ten zawodnik bankrutuje. I to były bardzo, bardzo częste historie. Ja proponuję sięgnąć choćby po biografię Allena Iversona albo posłucha-, poczytać jakieś wywiady z nim. On doskonale sobie zdaje sprawę, ile przegrał właśnie przez to. O tym wspominał wielokrotnie Mike Tyson. Też polecam jego autobiografię, gdzie on w sposób znakomity opisuje, jak dawał się wykorzystywać temu środowisku, dlaczego. Tylko że w sytu-, Allen Iverson miał ciężkie życie, Mike Tyson miał bardzo ciężkie życie, natomiast Ja Morant pozuje. To jest poza, poza kogoś, kto chce być kimś, kim tak naprawdę być nie powinien i to jest przerażające. Dlaczego tak się dzieje? Wpływ środowiska, o którym przed chwilą mówiłem, ma tutaj mm, chyba największe znaczenie. Znaczenie ma także to, że tak jak mówiłem, nie ma w drużynie Grizzlies kogoś, kto potrafiłby Moranta uspokoić, kto pokazałby mu, jak należy funkcjonować w tym środowisku. Środowisku, które oczywiście wiele wybacza, dopóki jesteś w formie. W środowisku, które wiele wybacza, dopóki na parkiecie dajesz z siebie wszystko, co najlepsze, ale wyobraźmy sobie sytuację prowizoryczną, że Ja Morant przestaje grać dobrze, że coś się z nim dzieje takiego, że nie może wstrzelić się z formą, że nie może pokazywać tego, z czego słynie, że przez swoje wybryki zaniedbał treningi, zaniedbał dbanie o siebie. I to jest bardzo, bardzo e, krótka i szybka droga na samo dno. I bardzo boję się tego, że jeśli ktoś nie zareaguje na te głupoty, które robi Ja Morant, to ten zawodnik prędzej czy szybciej będzie zmierzać ku samemu dołowi. I zamiast rozwijać swój talent, prowadzić Grizzlies ku playoffom i rozwijać całą organizację Grizzlies, zacznie, zacznie niestety spadać. I byłaby wielka szkoda, bo talent Ja Moranta jest przeogromny. Tego zawodnika ogląda się Niczym, niczym czyta genialną poezję i gra, gra Moranta to jest poezja. Mi osobiście przypomina on młodego Derricka Rose'a, kiedy Rose był w prime time swojej kariery. Morant ma podobne, podobne przebłyski, ta skoczność, hang time, szybkość, panowanie nad piłką, to jest coś niewiarygodnego. Ale jeśli Ja Morant po meczach będzie myśleć o tym, by sta- stawać się kimś, kim nie jest, no to dojdzie do niebezpiecznej sytuacji. Tym bardziej, że takie wymachiwanie bronią, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o wpływ na społeczeństwo, to jest tragedia, co robi Ja Morant, bo przecież nie tak dawno temu mieliśmy kolejną już strzelaninę w jednej z amerykańskich szkół, gdzie zginęło wiele bezbronnych osób, wiele dzieci. Przecież mieliśmy sytuację nawet z tych playoffów, kiedy to bodajże w Game pięć, tak, w piątym spotkaniu, bodajże w, tak, w piątym spotkaniu James Harden zaprosił jednego z uczniów, który został postrzelony właśnie w strzelani-, strzelaninie, która odbyła się w jego szkole. I zobaczcie, jak to wygląda. Z jednej strony mamy Jamesa Hardena, który oczywiście znany jest z tego, że lubi chodzić sobie do klubów ze striptizem, ale stara się pokazać, że trzeba wspierać ofiary strzelanin. Trzeba wspierać osoby, które, których to dotyczy, jeśli tylko jest taka możliwość, bo niestety pamiętajmy, że dla większości ofiar kończy się to śmiercią, kończy się to tragicznie. A tu mamy z drugiej strony Ja Moranta, który jedzie sobie autem i wymachuje bronią, jak gdyby nigdy nic złego się nie działo. Tak być nie powinno. I kiedy to nagrywam, jest już decyzja Memphis o tym, by Morant został zawieszony, ale <laughs> przyznam szczerze, że jestem zażenowany troszkę tym, jak Grizzlies postąpiło, ze względu na to, że dostaliśmy bardzo krótki statement o tym, że Ja Morant został przez klub zawieszony i że klub nie, nie będzie tego dalej komentować. Także nie wiemy, jak długa jest kara, czy to się odnosi tylko do off-season, czy sięgnie to też sezonu regularnego. Na razie Ja Morant nie może uczestniczyć w żadnych aktywnościach drużyny, no ale jest urlop, więc tak naprawdę ciężko powiedzieć, co, co ma to oznaczać, że, że nie może przyjść sobie na halę treningową, być może, tylko do kiedy ma to trwać, no nikt nic nie wie. I tak naprawdę Grizzlies mają cholernie duży problem, bo To jest to, o czym mówiłem. Ten, to środowisko, ten biznes wybacza bardzo wiele, ale do pewnego momentu. Yy, używając tutaj sformułowania z baseballa, Ja Morant ma już drugi strajk. Co będzie po trzecim? Czy w ogóle dojdzie do tego trzeciego strajku? No to nie wiadomo. No ja mam nadzieję, że nie, bo tak jak mówię, zawodnikiem Morant jest genialnym, ale yy, zarówno organizacja Memphis Grizzlies, jak i yy, całe N B A, które jest przeogromnym biznesem, muszą yy, działać, muszą yy, wywrzeć yy, jakąś presję na Morancie, by ten przestał się tak zachowywać, bo dla Grizzlies, jak i dla całej N B A to jest strzał w kolano, to jest, to jest bramka samobójcza, czy mówiąc slangiem koszykarskim, to jest głupia strata, po której rywale zdobywają banalne punkty, bo cały P R, wszystko to, na co wszystkie organizacje w ramach N B A pracują, a N B A bardzo jest znane z tego, że wspiera charta, akcje charytatywne i tak dalej, i tak dalej, no to tutaj mamy problem. Problem, którego nie rozwiąże się na zasadzie my cię zawiesimy na ileś tam czasu, a ty potem wrócisz i będziesz sobie dalej robić co chciał. No nie. Tu trzeba wyciągnąć konkretne wnioski. Trudno jest te wnioski oczywiście wyciągnąć, gdy mowa o twoim najlepszym zawodniku, a Ja Morant bez dwóch zdań jest najlepszym zawodnikiem Memphis Grizzlies, jest jednym z najlepszych graczy N B A, więc tu jest problem. Jestem bardzo ciekaw, jak zarówno włodarze Grizzlies, jak i zarząd całej N B A postąpi w tej sytuacji i dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Dajcie znać, co Wy sądzicie. Czy uważacie, że Ja Morant, poza tym, że powinien zostać surowiej ukarany, to być może powinien dostać jeszcze dodatkowe jakieś konsekwencje. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam. Też właśnie zgasło mi światło, <laughs> także chyba najwyższa pora kończyć. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!